Przypadek Izabeli P. odbił się szerokim echem w całej Polsce. 35-letnia kobieta z Kruszyna, województwo dolnośląskie, była przedmiotem intensywnych poszukiwań przez bliskich i służby przez 11 dni. Niespodziewanie odnalazła się u znajomych, zdrowa i bez szwanku. Okazało się, że Izabela nie została porwana ani przetrzymywana. Prokuratura w Bolesławcu podjęła kluczową decyzję dotyczącą tego zagadkowego przypadku. Izabela zaginęła w tajemniczych okolicznościach 9 sierpnia, kiedy to jechała do Wrocławia, aby odebrać ojca ze szpitala, ale nigdy tam nie dotarła. Znaleziono tylko jej samochód. Przez 11 dni trwały dramatyczne poszukiwania kobiety, która ostatecznie sama się odnalazła, zaskakując wszystkich. Jej mąż również brał udział w poszukiwaniach, jednak wkrótce wyszło na jaw, że para była w trakcie separacji. Co więcej, samochód Izabeli nie był zepsuty, wbrew temu, co powiedziała ojcu. Gdy sprawa stawała się coraz bardziej zagmatwana, Izabela niespodziewanie pojawiła się u drzwi swoich znajomych w Bolesławcu. Zaskoczyła służby, twierdząc, że nie została porwana ani przetrzymywana. Deklarowała także, że nie chce mieć kontaktu ze swoją rodziną. Obecnie trwa dochodzenie, aby wyjaśnić wszystkie okoliczności tego niezwykłego zdarzenia. Pani Izabela P. posiada w sprawie status świadka. Jak przekazała Ewa Węglarowicz-Makowska z Prokuratury Rejonowej w Bolesławcu, cytowana przez Fakt, nie ma obecnie podstaw, aby przypuszczać, że Izabela była świadoma trwających poszukiwań podczas swojej nieobecności, co wyklucza możliwość postawienia jej jakichkolwiek zarzutów. Z informacji prokurator wynika, że Izabela zamierzała zniknąć, ale nie miała świadomości o akcji poszukiwawczej. Pomimo braku bezpośrednich dowodów, śledztwo zostanie przedłużone do listopada w nadziei na wyjaśnienie wszystkich okoliczności tej zagadkowej sytuacji. Kluczowe będzie ustalenie, czy Izabela zdawała sobie sprawę z poszukiwań i mimo to nie zgłosiła, że jest bezpieczna. Gdyby fakt ten został potwierdzony, sprawa mogłaby trafić do policji i zakończyć się postępowaniem o wykroczenie. Jednakże wszystko wskazuje na to, że śledztwo może zakończyć się umorzeniem. Ostateczne rozstrzygnięcia poznamy w drugiej połowie listopada.